Mogliśmy uznać perspektywę praw fizyki, chemii, biologii za nic nie wnoszącą. Mogliśmy pytania o te mechanizmy uznać za nieistotne dla nas, a skupiać się raczej na tym, jak to się dzieje, że te mechanizmy, niezależnie od tego, jakie one są, generują takie, a nie inne efekty tu i teraz. Weźmy sobie tu za przykład hipotetyczne plemię Hyrdów. Siedzą sobie tam pod drzewem starcy i obserwują świat. No i życie się toczy, przechadza się młodzieniec, przechodzi pod jabłonią i spada mu na głowę jabłko. Spada mu na głowę jabłko. No i ci obserwatorzy nagle zaczynają toczyć dyskusję. Dlaczego? Dlaczego jemu, akurat jemu, tu i teraz spadło na głowę to jabłko? No i jeden mówi, że Gyrandowald, przodek czczony w rodzinie tego młodzieńca, jak protoplasta rodu, chciał przekazać mu ważną informację, że powinien właśnie z tego jabłka wyciągnąć pestkę, z tej pestki zasiać kolejną jabłoń, bo nie mieści się on, ten przodek, ten protoplasta, już na tym drzewie, drzewie przodków. Powiedzmy, że to jest to drzewo przodków w tej kulturze, tak to znaczy. No, ale drugi tam mędrzec może twierdzić, że nie, że to nie był jego przodek, to był przodek jego przyszłej małżonki, tak? Który upominał się o jakąś usługę dla rodziny tej małżonki właśnie. Że to jabłko jest też symbolem jakiegoś bogactwa, daru w tej kulturze i jeszcze ma niespłacony pewien dług, pewien dar do przekazania. No i tak się siedzą, kłócą i <laughs> z kolei tak jak oni się przyglądali światu ich emicznemu, wewnętrznemu, temu co się tu dzieje, analizowali ci mędrcy lokalni. Tak na tych mędrców lokalnych przyszedł spoglądać jakiś zewnętrzny obserwator, badacz ze świata tej specyficznej kultury europejskiego redukcjonizmu materialistycznego, no raczej schyłku kultury europejskiej, bo to jest takie, że tak próbują wydzielać prawa fizyki, biologii i tak to badać. No i tak patrzy się na nich, <laughs> mówi, co wy to opowiadacie? No żadne tam przodkowie, tylko po prostu procesy biologiczne sprawiły, że ogonek jabłka się osłabił, procesy fizyczne sprawiły, czyli grawitacja, że to jabłko ciągnie do ziemi, no i tak właśnie na przecięciu tych dwóch procesów leży wyjaśnienie tego, dlaczego jabłko spada. No bo grawitacja i biologia. A ci mędrcy mogliby powiedzieć, gdyby rozumieli potrzebę takiego wyjaśnienia, no co ty, gościu, pleciesz? Co ty opowiadasz?
Przecież my się nie nad tym zastanawiamy. Nie to jest dla nas istotne. Jakie materialne mechanizmy, procesy, gdyby oczywiście ci mędrcy posługiwali się językiem tego naukowca z naszej kultury zachodniej. Ale raczej nie posługują się w ogóle tymi kategoriami, bo one nie są dla nich istotne i dlatego się nimi nie posługują i na odwrót. A więc nawet nie mają aparatu, żeby w nie wejść. Operują na różnych płaszczyznach sposobów wyjaśnienia świata. No przecież nie o to nam chodzi. No, tam. Laik kompletnie nie wie, o co chodzi ten gościu. Przyleciał tu z jakiegoś kosmosu i nie wie w ogóle, o co nam chodzi. Nie? Przecież nam nie chodzi o to, jakie te materialne procesy tutaj zachodzą. To nie jest istota problemu. One zachodzą, one się dzieją bez nas. A to, jak my je znamy, to się okaże z 5 lat później, że my je źle znamy. Jeszcze coś tam żeśmy nie dojrzeli. Nas interesuje, jakie są efekty końcowe, dlaczego tu i teraz, dlaczego w tego gościa, dlaczego te procesy wygenerowały takie konsekwencje tu i teraz. Co to znaczy? Dlaczego tu i teraz? Dlaczego postać historyczna pojawiła się w 1500 roku według naszej rachuby teraźniejszej, a nie 500 lat później? Jakie to ma konsekwencje? To ich interesuje.